O zamiarze likwidacji tej szkoły mówiło się już od bardzo długiego czasu, stąd nie była to wcale kontrowersyjna decyzja. Mieszkańcy obwodu tej szkoły spodziewali się tego, co więcej, byli przyzwyczajeni już z myślą o tym fakcie i mając do wyboru dobrą jakościowo szkołę w Lubieniu Kujawskim z szerokim zapleczem sportowym, dydaktycznym, przyjęli spokojnie tę decyzję.
Placówka istniała od kilkunastu lat, jednak uczyło się w niej coraz mniej dzieci. Ostatnio zaledwie 30. W dodatku sytuacja demograficzna gminy nie jest korzystna. W 2010 roku na terenie obwodu tej szkoły urodziło się tylko jedno dziecko. W tej sytuacji radnym nietrudno było uzyskać pozytywne opinie rodziców, Kujawsko-Pomorskiego Kuratorium Oświaty oraz Związku Nauczycielstwa Polskiego.
Ostatniej sesji związana jest niestety z sytuacją tutaj niżu demograficznego, jaki dotyka niestety większość szkół, nie tylko na terenie naszego województwa, ale także i w kraju. Coraz mniej dzieci uczęszcza do niektórych szkół, w związku z tym władze ze względu na czynniki ekonomiczne, kierując się dobrem przede wszystkim dzieci, które uczestniczą do tych szkół, podejmują takie, a nie inne decyzje. W związku z tym na ostatniej sesji Rada przegłosowała decyzję o zamknięciu szkoły. Dzieci z tej szkoły będą dowożone do szkoły w Lubieniu Kujawskim. W związku z tym też liczymy na to, że te dzieci będą miały możliwość korzystania z nowoczesnych tutaj urządzeń, sprzętu komputerowego, no i na pewno lepszą będą miały też zaplecze, bo i sala gimnastyczna, i tutaj też niedawno był nowy kompleks sportowy, z którego będzie można korzystać i w pełni się rozwijać.